Tylko jeden na dziesięciu mężczyzn może powiedzieć: dwa tysiące dwudziesty czwarty to był dobry rok. Czy to jesteś ty? Patrząc na statystyki, mam dużo większą szansę trafić, jeśli powiem, że nie. Może ten rok nie był taki, jak chciałeś, może twoje plany nie wypaliły, nie zmieniłeś pracy na lepszą, nie zrobiłeś formy na lato, nie znalazłeś drugiej połówki, nie wziąłeś się za siebie i nie poszedłeś do przodu. Nie ma w tym nic złego. Każdy sukces poprzedzony jest porażkami. Każda wielka osoba ma na swoim koncie niepowodzenia. Musi mieć, bo praktycznie nie da się osiągnąć sukcesu od tak za pierwszym razem. Thomas Edison, zanim wymyślił żarówkę, to przeprowadził tysiąc nieudanych eksperymentów. Warren Buffett zrobił dziesiątki nietrafionych inwestycji i stracił wiele pieniędzy, zanim zaczął zarabiać. Pierwsza książka Stephena Kinga została odrzucona przez ponad trzydziestu wydawców, zanim któryś zdecydował się ją wypuścić. Każdy sukces poprzedzony jest porażkami. Daje do myślenia, nie? Nawet jeśli ostatnie dziesięć lat było dla Ciebie porażką, to dziś pokażę Ci, jak sprawić, aby w końcu dwa tysiące dwudziesty piąty był Twoim sukcesem. Punkt pierwszy. Zacznij od małych kroków. My jako ludzie mamy tendencję do przeceniania wielkich dokonań i niedoceniania małych kroczków. Myślimy, że musi stać się coś niewiarygodnego, coś przełomowego, aby zmienić nasie, nasze życie. Coś, co praktycznie wywróci je do góry nogami. No bo przecież nowy rok, nowy ja. Więc zaczyna się styczeń. Ty masz trzydzieści noworocznych postanowień, a po tygodniu przychodzi weryfikacja. No, bo jeśli do tej pory nic nie robiłeś, to nagle z dnia na dzień nie dasz rady wstawać o piątej rano, codziennie chodzić na siłownię, liczyć kalorie, dbać o twarz, zmienić swój styl ubierania się, zdrowo jeść i jeszcze jakieś inne wielkie cele. Nie dasz rady po prostu utrzymać tego tempa. I gdy nie uda Ci się z jedną rzeczą, to zaczynasz tracić motywację i pod koniec stycznia wszystko wali się jak domek z kart. I potem już nie masz motywacji, nie masz celów. I kolejne jedenaście miesięcy oczekiwania na to, aż przyjdzie nowy rok i znowu będziesz mógł zrobić wielkie plany. Ale po co Ci to, jeśli z tych wielkich celów co roku przychodzi wielkie rozczarowanie? Jeśli do tej pory nie dotrzymywałeś postanowień, to zmień swoje podejście i zacznij od małych kroków. Jeśli chcesz iść na siłownię, to nie postanawiaj, że będziesz chodził codziennie i od razu ostry trening. Zdecyduj się na dwa, trzy razy w tygodniu i zacznij od treningów rozciągających albo mm, treningów full body, żeby przyzwyczaić ciało do wysiłku. Dzięki temu nie zniechęcisz się po tygodniu albo nie pokonają cię zakwasy, które będziesz mu-, będziesz miał, mm, jeśli zaczniesz zbyt ostro. Jeśli chcesz schudnąć, to nie przestawiaj się od razu na mega restrykcyjną dietę, tylko zacznij od liczenia kalorii. Dzięki temu będziesz wiedział, na czym stoisz i jak zaplanować kolejne kroki procesu odchudzania. Wiele małych kroków to lepsza droga niż jeden wielki skok. Jeśli będziesz codziennie o jeden procent lepszy, to po roku będziesz trzydzieści siedem razy lepszy. Prosta matematyka, z tym nie możesz dyskutować.
Punkt drugi. Zapisz to. To jest podstawa. Nie ma czegoś takiego, że Twoje postanowienie noworoczne jest w głowie. Nie zapisuj niczego w telefonie czy na komputerze. Weź długopis, weź kartkę i napisz na niej swoje cele i postanowienia. Potem tę kartkę powieś w miejscu, gdzie będziesz ją widział codziennie. Może to być naprzeciwko Twojego łóżka, może być na wewnętrznej stronie drzwi szafy, może być na lodówce albo na lustrze w łazience. To nie ma znaczenia. Powieś ją po prostu w takim miejscu, abyś codziennie na to patrzył i wiedział, jaki jest Twój cel i postanowienie. Dzięki temu będziesz sobie na bieżąco przypominał, do czego dążysz. Jak to jest w głowie, to po prostu zapomnisz i nie będziesz przykładał do tego dużej wartości. A jeszcze lepiej, to powiedz o tym wszystkim dookoła. Gdy mówimy o swoich celach na głos, to mamy większą szansę na dotrzymanie postanowienia, bo wiedzą o nim również inni i nie jest już tak, że nie dotrzymasz słowa tylko sobie, ale i też innym. Dlatego jeśli chcesz mieć większą szansę, to powiedz o swoim postanowieniu swoim bliskim. Albo o, napisz teraz tutaj jedno swoje postanowienie w komentarzu. I koniecznie również teraz zapisz je długopisem na kartce. Poczekam chwilę na Ciebie. No już, leć po kartkę i zapisz. Napisałeś też komentarz? No dobra, to lecimy dalej. Punkt trzeci. Wytrwałość to podstawa. Wiesz, dlaczego mój kanał rośnie i jest nas tutaj coraz więcej? Bo od dwóch lat nigdy nie opuściłem wstawienia żadnego filmu. Tak jak sobie zaplanowałem, tak zrobiłem. Jeśli w trakcie roku raz bym wstawił film, a raz bym nie wstawił filmu, bo mi się nie chce. Raz bym nie wstawił, bo mam ciężki dzień, a to bym zapomniał, a to bym nie wstawił, bo jadę na wakacje, to by nie było efektu. I to można przełożyć na każdy cel, jaki masz. Jeśli chcesz zbudować formę na lato, zapiszesz się na siłownię, masz w planach chodzić cztery razy w tygodniu, ale ciągle opuszczasz treningi, to po pierwsze, w życiu nie zrobisz tej formy. Po drugie, sam będziesz czuł się ze sobą źle, że nie dotrzymujesz słowa. A po trzecie, wpłynie to także na inne cele, bo jak tutaj nie jesteś konsekwentny, to nigdzie nie będziesz. Utrzymaj konsekwencje. Jeśli coś sobie postanawiasz, to choćby się waliło i paliło, to zrób to. Nie ma, że ci się nie chce. Jeśli chcesz być lepszą wersją samego siebie, to nikt inny za ciebie tego nie zrobi. I tutaj bardzo ważna rzecz. Jeśli raz czegoś nie zrobisz, to trudno, nic się nie stanie, po prostu kontynuuj. Opuszczenie jednego dnia to drobna sprawa i nie wpłynie na efekt. Ale opuszczenie dwóch dni pod rząd to już nawyk. I ciężko ci będzie wrócić do normalnego działania. Zapamiętaj to koniecznie. Nigdy nie zawalaj dwa razy pod rząd. Punkt czwarty. Zaakceptuj ból. Dobry tytuł, nie? Mocno brzmi. Ale już Ci tłumaczę, co mam na myśli. Wszędzie słyszysz, jakie to życie jest ciężkie. Rano przy kawie w pracy koleżanka Ci mówi, jak to ciężko było wstać. Kumpel przez telefon narzeka, jaką to ma ciężką robotę. W domu po pracy słyszysz, jaki to był ciężki dzień. No, Tak, życie jest ciężkie i to pod każdym względem. Ciężko jest być biednym, bo musisz martwić się, czy starczy do pierwszego. Ciężko jest być bogatym, bo musisz ciężko pracować, aby zarobić pieniądze. Ciężko jest być grubym, bo ciągle jesteś zmęczony i latem zawsze jesteś przepocony. Ciężko jest być szczupłym, bo musisz cisnąć na siłowni i pilnować tego, co jesz. Ciężko jest być na etacie, bo ciągle szef nad tobą stoi i ciężko jest prowadzić swój biznes, bo przepisy się zmieniają ciągle, a podatki są coraz większe. Nieważne w jakiej kwestii, zawsze jest ciężko. Po prostu ty musisz wybrać swoje ciężko. Nie wyeliminujesz tego ze swojego życia, więc musisz to zaakceptować. Tak naprawdę tylko dzięki temu będzie ci łatwiej. Bo jeśli nie będziesz patrzył na to, czy ciężko, czy nie, to po prostu będziesz to robił. Pójdziesz na siłownię niezależnie od tego, czy ci się chce, czy nie. Czy mi się zawsze chce? No jasne, że nie. Czasami wstaję rano, na zewnątrz ciemno i zimno. Czy wolałbym zostać w ciepłym łóżku? Oczywiście, że tak. Czy tak czy inaczej idę na siłownię? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Bo tak zaplanowałem i zapisałem. Bo wiem, że dzięki temu będę zdrowy, zrobię tę przysłowiową formę na lato i pomoże mi to w dotrzymaniu innych celów. Punkt piąty. Zbuduj swoją pewność siebie. Do tego wszystkiego, do tych czterech wcześniejszych punktów potrzebna jest taka pewna doza pewności siebie. Jeśli nie znasz swojej wartości i uważasz, że coś jest z tobą nie tak, to te cztery wcześniejsze punkty nie mają znaczenia. A jak najłatwiej zacząć budować swoją pewność siebie? Ubierając się lepiej. To jest najprostsze. Przypomnij sobie jakąś sytuację, gdy wyglądałeś jak milion dolarów. Nie wiem, może to był twój ślub, może jakieś wystąpienie publiczne, może matura, wyjście na randkę, cokolwiek. Po prostu sytuacja, w której bardzo się postarałeś, wszystkie ubrania były dobrze dobrane, dopasowane, stanąłeś przed lustrem i widziałeś tam dobrze wyglądającego mężczyznę. Miałeś tak? Pamiętasz taką sytuację? To przypomnij sobie teraz, jak się wtedy czułeś. Dobrze się czułeś, prawda? Jak facet, który mm, idzie z życie, idzie przez życie z podniesioną głową. I teraz musimy zrobić tak, abyś czuł się tak na co dzień. A najłatwiej ten proces rozpocząć poprzez dobry ubiór. To nie jest męczące, nie wymaga wielkich przygotowań, ani nie jest ciężkie do zrobienia. Jeśli jesteś tu nowy, to właśnie to robię na moim kanale. Uczę Was ubierać się dobrze, dzięki czemu budujecie swoją pewność siebie. Zobacz te komentarze. Kiedy zacząłem się świadomiej ubierać, jestem inaczej odbierany i traktowany przez innych, a i czuję się po prostu lepiej. Ostatnio udało mi się zacząć lepiej ubierać, teraz czuję się lepiej, wiedząc, że wyglądam dobrze i częściej słyszę komplementy na temat mojego ubioru. Dzięki, Marcin, za Twoje rady, dzięki Tobie nareszcie nie mam kompleksów i w grupie czuję się pewniej. Dziękuję, Panie Marcinie, za wkład i zaangażowanie. Dzięki Panu i mojej ukochanej odkryłem ten piękny styl i naprawdę doskonale się teraz czuję.
Dziękuję za porady, korzystam i czuję, że wyglądam lepiej. Nie wiem, czy jesteś świadomy, jak wiele wniosłeś już do mojego życia. Zacząłem się inaczej ubierać, czuję się inaczej, normalnie czuję, że mogę wszystko. Setki mężczyzn, którzy zaczynają budować swój wizerunek i już widzą efekty. I tutaj to, co mówiłem w pierwszym punkcie. Zacznij od małych kroków. Nie musisz od razu wymieniać całej garderoby. Zacznij zwracać uwagę na to, co zakładasz na co dzień. Jeśli zupełnie nie wiesz, od czego zacząć, to ja jestem tutaj po to, żeby Ci pomóc. Możesz oglądać moje filmy tu na YouTubie. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to właśnie jest idealny moment, aby kliknąć subskrybuj. Możesz też śledzić mój profil na Instagramie, gdzie pokażę Ci, jak zbudować swój własny styl. Możesz iść drogą na skróty i przyspieszyć cały proces dzięki moim AppBookom i serii Pracownia Stylu, w których całą moją wiedzę przelałem na kartki i krok po kroku przeprowadzę Cię przez proces zmian. Link do mojego sklepu podrzucam Ci w opisie tego filmu. No, albo możesz próbować sam. Tylko po co błądzić samemu, jeśli już przetarłem dla Ciebie te szlaki? Poza tym wsparcie innych jest ważne, a nie zawsze w swoim otoczeniu masz osoby, które będą pchały Cię do przodu. Jeśli potrzebujesz wsparcia, czy tego przysłowiowego kopa motywacji, napisz komentarz. Możesz napisać też do mnie maila, tutaj podrzucam Ci adres. Czy też możesz napisać na Instagramie. Ja zawsze odpisuję i pomagam. Prawda jest taka, że nie zawsze mamy kogoś, kto zmotywuje lub z kim możesz porozmawiać na temat stylu. Dlatego też stworzyłem Klub Dobrze Ubranych Mężczyzn. Grupę na Facebooku, gdzie znajdziesz wyłącznie mężczyzn, którzy budują swój styl, którzy postanowili wziąć się w garść i zawalczyć o lepszą wersję samego siebie. Dostęp jest zamknięty, możesz dołączyć jedynie, jeśli masz choć jeden z moich e, appbooków. A to dlatego, że chcę, aby byli, byli tam tylko mężczyźni, którzy naprawdę chcą zmienić swój styl i swoje życie. Po prostu tacy, którzy biorą to na poważnie, a nie piszą tylko głupie komentarze. Pomagamy sobie nawzajem, wspieramy się i budujemy lepsze wersje samych siebie. Zobacz na te zmiany. Mamy tutaj Marcina, mamy Janka, mamy Łukasza. Każdy z nich zmienił swój sposób ubierania się, znalazł swój styl i napisał mi, że teraz czuje się dużo lepiej. Ty jesteś gotowy zrobić ten pierwszy krok? Zapraszam Cię do tej zmiany. Drzwi stoją przed Tobą otworem, a nigdy nie będzie lepszy moment niż teraz. Jeśli będziesz trzymał się tych pięciu punktów z dzisiejszego filmu, czyli rób małe kroki, zapisuj cele i plany, bądź wytrwały, zaakceptuj to, że jest ciężko, zbuduj swoją pewność siebie i raz w tygodniu poświęcisz te piętnaście dwadzieścia minut na to, aby obejrzeć nowy odcinek na moim kanale we wtorek o szesnastej, to gwarantuję, że dwa tysiące dwudziesty piąty to będzie Twój rok. Trzymam za Ciebie kciuki.
A, i na końcu krótka informacja dla posiadaczy pracowni stylu na zimę. Panowie, pytacie, czy pojawi się aktualizacja linków. Tak, myślę, że to będzie już mniej więcej za tydzień. Ostro cisnę, żeby wymienić wszystkie nieaktualne linki w AppBooku. Jak wiecie, jest to bardzo czasochłonne, bo ja nie wstawię Wam linku do żadnego badziewia. Każdą rzecz sprawdzam skład, fason, już byłem na poszukiwaniach w galerii, przeszukuję internet i pamiętaj, nic nie musisz robić, żeby dostać aktualizację. Jak już masz AppBook na zimę, jak masz pracownię stylu na zimę, to świeże linki całkowicie za darmo przyjdą do Ciebie bezpośrednio na maila i znów będziesz miał dostęp do ponad ośmiuset aktualnych linków do ubrań, do butów, do dodatków. A jak kupujesz AppBooka teraz, to działa to tak samo, czyli otrzymujesz przegląd linków, który zrobiłem w grudniu, a za około tydzień otrzymasz maila z aktualizacją.